Witajcie w nowym vlogu. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas w tych kilku dniach, które zaraz obejrzycie. Zabiorę Was w przepiękne miejsce, w którym będziemy biegać z Bartkiem i z Derekiem. Także będę ćwiczył, jak już właśnie widzicie. Zapraszam Was na kolejne kilka dni ze mną. Miłego oglądania.
Way through this workout. So you are not going to go any front. Squeeze those glutes a little bit to feel in a perfect program for you. You can feel it.
Oczywiście reklama, reklama, reklama. Kurwa, jak ja nienawidzę reklam. Skip.
Breathe. Woo! Now we're taking it right out to the side. Feel it underneath those arms working. Oh yeah, you can do this. And to the side.
Teraz się zastanawiam, ile ja czasu nie ćwiczyłam.
Now, double up. In and breathe.
2 tygodnie?
Yeah, come on now, take it out to the side.
3?
I know it's burning.
Ja.
Extend. Give me 5, 4, 3, 2, and 1. Release those weights down. Okay.
Chyba 3 tygodnie.
Give it a little. You're going to have that push that belly button in towards your spine. Take a nice big breath in and exhale. Take it nice and slowly down. And then
Zobaczmy dokładnie 48 minut, suma kalorii 250. Dziwnie jest mi bez tego biegania. Im dłużej tak naprawdę nie biegam, tym jest mi dziwniej. Ja naprawdę nie lubię nie mieć treningu. Ja naprawdę nie lubię nie mieć treningu. Ja uwielbiam mieć wszystko poplanowane, szczególnie jeżeli chodzi o bieganie, bo tak naprawdę wiem, jak cały tydzień mój będzie wyglądał i ja się tego po prostu trzymam, bez żadnego planu. Ja po prostu jestem taka... Nie wiem, co mam ze sobą zrobić. Może bym coś zrobiła, może bym nie zrobiła. Gorąco mi w ogóle. Więc wydaje mi się, że po prostu rozpiszę sobie wszystko. Rozpiszę sobie wszystko tutaj w moim filofaksie. Tutaj jest strona z rzeczami, które są ważne do zapamiętania. Tutaj macie cały miesiąc, czyli najważniejsze rzeczy możecie sobie wypisać. No i potem jest tam kilka kartek na jakieś tam notatki. No i potem jest cały tydzień na dwóch stronach z kodem, który jeżeli zeskanujecie, to będziecie mieli w telefonie. Więc bardzo fajny to jest Filofax, tak się dokładnie nazywa. Więc to jest mój notatnik, ja tutaj tak naprawdę trzymam wszystko. Tutaj ja mam wszystko, tutaj mam telefony, tutaj mam moje holidaye, wszystkie biegi, które będę biegała. Jest tutaj po prostu, tutaj mam wszystkie hasła, wszystko, wszystko, wszystko w jednym miejscu. Więc jeżeli ktoś szuka fajnego planera, na przykład na swoje biegi, to zajebiście to polecam.
A do pracy jak zawsze sobie wezmę płatki. Zrobię sobie dzisiaj kawę, ale bardzo mało, bardzo mało. Nie tyle co zawsze. Może sobie wezmę trochę soku. <gasps> Zrobię sobie, wiem, zrobię sobie wodę. Zrobię sobie wodę. Zrobię sobie wodę, wiecie z czym? Z moją miętą z podwórka. Bo ja mam świetną miętę na podwórku. Tutaj mam miętę. Tutaj mam miętę i sobie ją urwę. <laughs> I truskawki widzę. I truskawki tutaj, choć jeszcze ty kawałku. Patrzcie w ogóle na to, jakie mam cudo w ogródku. Będziemy mieli przepiękne. Ja w ogóle jak mamy dużo tych nowych pnączy. To jest wisteria. Mam tak pięknie porośnięty cały ogródek. Pokażę wam ogródek niedługo. Pokażę wam ogródek, jak będzie zrobiony tak naprawdę, bo na razie to nie ma co pokazywać. <laughs> Musimy go dokończyć. Wrzucam sobie jeszcze do tego elektrolit. I wygląda to mniej więcej tak. Będzie pyszne. Tu sobie zrobiłam kanapkę. To jest kanapka z tym wegańskim łososiem, sałata, ogórek, trochę wegańskiego majonezu. Dobra, tyle mi starczy. Więc tak, więc to jest to, co ja sobie biorę, to jest to, co ja będę jadła. Sałatka piękna, kolorowa, więc tak naprawdę Buddha Bowl pomieszana jako obiad, a nie śniadanie. Kurwa, jaki Meksyk tutaj jest. Robię sobie kawę, sprzątam tutaj i widzimy się za chwilę. Wychodzimy zaraz biegać i bardzo niechcący okazuje się, że mam na sobie wszystko Asicsa. Dajmy jeszcze tej wody trochę. A dobra, dosyć, dzięki. Idziemy na około 6 km, jedziemy do Dela i jedziemy razem i tam jest jedna górka.
O!
Why?
No przecież nie będziesz tak zlatywała z dołu, tylko będziesz się trzymała tak. Tak jest moim zdaniem, tak jest wygodniej.
GoPro stick?
No jasne.
No dobra, to go daj. A otworzysz?
Tak mi się wydaje. Prawda?
No. Nie widzę, okej, Yeah.
They are nice.
They look good. Bartek, Derek.
Cześć.
Cześć.
Hold it.
Co? No, they look really nice.
Hold what?
They look really nice. Is that off-road or road?
They are off-roady, but they're sort of like,
Off-road. I think they look really nice, but that's not Hoka.
no,
What is that?
and normal.
Not normal.
Never.
Kilian Jornet.
Hey, fancy.
Yeah, I don't get <laughs> Hoka off-road now. Yeah,
No.
these are probably not these ones. I still prefer the feel of the other ones.
Yeah.
The soles are too thin on these, but the Tommy is, or you got the Chirac Brutes.
Tommy.
They look nice.
They'll be good.
Dobra, tutaj są flagi, of course. A tutaj jest Broadway Tower. Tutaj jest, będziemy tam bliżej za chwilę. Bardzo jest piękny w ogóle wieczór. Jest przepięknie. Dobra, zaraz zaczynamy biegać, nie wiem, około chyba 8 km, 6, coś takiego. <laughs> No tak. O! A! <laughs> Dobry start.
Marvin in the background.
It is really, huh? Trudno biegać, jak jest tak ładnie. Dobra. Kurwa, gdzie oni mnie wzięli? Jak ja mam przez to przejść? Jezus Maria. Jesus Christ. Broadway Tower. Ale tu jest pięknie! O! Kurwa, ale stromo. Uhuhu. Jezu, jak tu jest stromo. Czuję, że mi się zaraz nogi poplączą. Patrzcie na to. Jezus Maria. Yeah? You got it?
Yep. 3, 2, 1, 10, 9.
Come on. I think your will be much nicer.
Well, again, it needs cropping. I'll zoom it in a little bit more.
Yeah?
10.
Nice.
Zajebisty budynek.
2 E
2 what?
2 E
2 ER? 3.
2 plus 1.
Derek jest half Polish.
You have French.
<laughs> And half French.
Oui, oui.
And not English.
Le Big Mac. Trois Le Big Mac. <laughs>
<laughs> Okay. <laughs> Okay, we going.
Right, we're running.
Where are we going?
Yeah, we're running down.
There. <laughs> Let's go. <laughs> Idziemy sprawdzić, co tam jest. Dramatyczne. Wow. Wow.
Oh, that's even worse.
Jednak moje nogi pamiętają, jak się biega. Patrzcie, jak jesteśmy wysoko. Ale stromo. Ale jest. Nigdy tutaj nie byłam. Derek zawsze tutaj biega w tych okolicach. Uciekajcie, uciekajcie. Teraz biegniemy na samą górę. How long, how far is this?
About 2 kilometers, just over 2 kilometers.
2 kilometers. And elevation?
200 meters. 200 meters.
Okay, 200 meters elevation. We will do that. Jezu, jaka ta górka jest ogromna. Nogi mi się nie chcą oderwać od ziemi. Oła. Moje nogi nie działają. Ich też.
Don't worry, I'll run in and get it. I just ran in, ordered.
Jest tutaj tak pięknie, że chyba połowę przebiegliśmy.
Came back out. Oh my god.
Jest tutaj tak pięknie, że się cały czas zatrzymujemy i robimy zdjęcia, bo po prostu <laughs> ja nie mogę nie robić. Dobra, jesteśmy pod wieżą.
I stopped on this. One step.
Tutaj zmierzamy. Biegniemy ostatnią część. Jesteśmy pod wieżą. Tam jest kawiarnia, jakieś muzeum.
Kilometers.
We should have six. Zobaczcie, jaka jest piękna. Chłopaki dotykają. Dobra. To dotknę i ja.
Yeah.
Rapunzel. <laughs> I tutaj jest jakiś punkt widokowy. I jakbyście przyjechali tutaj kiedyś do Anglii, out of order, wcale mnie to nie dziwi. Jakbyście przyjechali tutaj do Anglii, to możecie sobie tutaj iść na kawę. Jedna z moich klientek tutaj akurat pracuje. No i to jest tutaj jakieś muzeum, jakaś kawa, jakieś, wiecie, tego typu rzeczy, można się przejść. A zresztą widzieliście, no bardzo ładne miejsce, bardzo fajne. Mamy 5,80, ja mam 5,80 coś, bo ty zastopowałeś zegarek na chwilę. I kończymy. Derek jest już z nami. I we can...
I've got the moon going into the bin.
Yeah? Dobra, i kończymy tym właśnie pięknym widokiem. Jak jeżeli zrobię tak, to mamy przybliżenie, tak naprawdę. <laughs> Co głupie jest, co ja robię, ale nieważne, ale patrzcie na to. Patrzcie, jakie są piękne. I śmiało mogę powiedzieć, że właśnie tym biegiem zaczynamy trening do półmaratonu w Malvern. Ja już się umyłam. O, jak mi dobrze teraz. W ogóle w kupę straszną wdepnęła mi, tak śmierdzi but, że po prostu masakra, chyba go będę musiała na dworzu <laughs> trzymać i w ogóle nie. Tym właśnie biegiem zaczynamy copiątkowe przygotowania do Malvern, gdzie będzie nasz półmaraton oczywiście. Derek biegnie cały maraton, my biegniemy półmaraton. Hej, tak, i teraz co piątek będziemy sobie po prostu lecieć górki. Może też niedzielę. Na pewno niedzielę też, ale nie wszystkie. Bo w niektóre niedziele nie będziemy mogli biegać górek. Idziemy teraz jeść coś. Bartek zaczął gotować makaron, a ja idę go teraz skończyć. To wygląda pięknie. No i tak jak zawsze jednogarnkowe, najlepsze. Prawda? No i tak wygląda <clears throat> nasze jedzenie. Tamte czekoladki od jednych z moich klientów za to, że przebiegłam maraton. A one są wegańskie. Nie pamiętam, gdzie tutaj jest to napisane, ale bardzo, bardzo dobre. Bardzo pyszne. Chcę jeszcze jedno.
Siedzimy sobie, pijemy sobie kawę.
Łeb.
Pagłetki. Idziemy do domu. Idziemy do domu. I chyba nic się dzisiaj wyjdą z naszego roweru. Coś nam się tak wydaje, wydaje ci się?
Dzień się jeszcze nie skończył.
Dzień się jeszcze nie skończył, ale jest godzina 11:56. To może jeszcze nam się uda.
Wieczorem jeszcze możemy iść na chwilę.
Tak? Przejedziemy się? Dobra, albo rower, albo bieganie. Zobaczymy. Siedzimy sobie na ogródku, ponieważ jest przepiękna pogoda.
Prawda?
Tak. No i biegniemy. Ja nie sądziłam, <laughs> że będzie aż tak gorąco.
Nie, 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 nie. Ty się już nie mogłeś doczekać.
No ja już nie mogę.
Trzeba było już wychodzić, pomimo że jest gorąco.
<laughs> Dobra, niech będzie. Tak. Ja się już nie mogłam doczekać. No bo kurde, na co czekać, jak jest dzień wolny.
No tak.
Można to zrobić teraz, a potem mieć... Tędy? A potem mieć tak naprawdę resztę niedzieli z głowy. Jest zajebiście gorąco. Tak jak już powiedzieliśmy, najedliśmy się, napiliśmy kawy.
I stwierdziłam, że idziemy biegać.
Stwierdziłam, że idziemy biegać. Stwierdziłam, że idziemy biegać. Czy jakbym miała zaraz umrzeć. A mój Garmin właśnie mi teraz pokazał, że mam performance plus 3. No tak. Garmin ma zupełnie inny plan na moje życie niż ja.
Nie?
No. <laughs> Bartek. No i tak to właśnie wygląda na kanapce.